Quiz lekcje jeden pięć. Co to jest? Jabłko. To jest jabłko. Co to jest? Jajko. To jest jajko. Co to jest? Truskawka. To jest truskawka. Co to jest? Cytryna. To jest cytryna. Co to jest? Mandarynki. To są mandarynki. A co to jest? Kot. To jest kot. Jaki to kolor? Czerwony. Czerwona papryka. Jaki to kolor? Niebieski. Jakiego koloru jest niebo? Niebo jest niebieskie. Ile jabłek? Pięć jabłek. Ile to kosztuje? Dziesięć złotych. Dziesięć złotych. Co to jest? Chleb z masłem. Chleb z masłem. A co to jest? To jest kanapka z serem i pomidorem. I to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia.